Cześć, witajcie w imieniu Centrum Szkoleniowego Comarch, jak i swoim własnym. Witam Was na webinarze, którego tytuł brzmi Sztuczna Inteligencja w raportowaniu A I w B I. Ja nazywam się Adam Bartosiewicz i przez najbliższe paręnaście minut opowiem Wam o tym, co zmienia się w branży raportowania, jakie technologie coraz mocniej wchodzą do firm, jakie technologie powstają w laboratoriach różnego rodzaju dostawców. I ten webinar jest zachętą do tego, abyście zechcieli wziąć udział. Mamy nadzieję, że na żywo w Comarch Competence Day, które już w czerwcu odbędzie się w kilku miastach w Polsce, w czerwcu i w kolejnych miesiącach. Mamy nadzieję, że zamieszanie, które toczy się teraz i które trochę nam życie utrudnia, ale jest konieczne, już minie, już ustąpi i będziemy mogli się spotkać live. Gdyby tak się nie wydarzyło, to będziemy przenosić to wydarzenie do internetu. W naszym programie jest trochę opowieści o tym, co będzie się działo, czy dzieje się w technologii oraz krótkie demo pokazujące to, że te narzędzia nie to, że są planowane, one już są, już się pojawiają, wchodzą coraz mocniej i pozwolą nam, czy pozwalają nam zmieniać nasz stosunek do codziennej pracy, ale też tworzą nowe wyzwania, ponieważ zupełnie nowe, inne kompetencje potrzebne są na rynku. Kilka słów o tym zaraz powiem. Zapraszam zatem, aby zostać ze mną przez najbliższe kilkanaście minut. Tak więc zacznijmy naszą opowieść A I w B I. Co się wiąże z tym tytułem? Przede wszystkim terminologia sztuczna inteligencja, artificial intelligence. To jest oczywiście słowo klucz, wytrych, które tak naprawdę niewiele oznacza. Tak w rzeczywistości są to algorytmy głębokiego uczenia maszynowego, które bardzo mocno wchodzą do świata business intelligence, świata raportów, świata produkcji informacji na użytek korporacyjny, rządowy i każdy inny. Głównie z uwagi na to, że przyspieszają, ułatwiają codzienną pracę, ale także widzą więcej. Dzięki tego typu narzędziom można oczywiście zobaczyć znacznie więcej ciekawych informacji, zdarzeń do tej pory, których nie udało się dostrzec. Proszę szanownych, Ja już się przedstawiłem wprawdzie, Adam Bartosiewicz, jestem trenerem Centrum Szkoleniowego Comarch tak na co dzień. Można też mnie spotkać na blogu Infolab, blog, którego logo się tutaj nam wyświetla. Gdyby ktoś miał natomiast pytania i chciał coś się więcej dowiedzieć, zapraszam do kontaktu za pomocą mojego oficjalnego maila komarchowego adam kropka bartosiewicz, pewnie tutaj duże B się świeci, ale może być z małej małpa comarch kropka p l. Także tą drogą można się ze mną skontaktować. I, i przejdźmy sobie do zasadniczego rdzenia naszego tematu. Otóż na początek zadajmy sobie takie proste pytanie. Dokąd zmierzamy? Czy dokąd zmierza raportowanie? Jaki jest kierunek? Oczywiście można tutaj wysnuć bardzo wiele ciekawych odpowiedzi, które gdzieś tam mogą, mogą się pojawić. Pewnie każdy z Was ma jakąś swoją własną. Nie, oczywiście nie, jeszcze nie będziemy budowali androidów, które gdzieś tam nas zastąpią w wielu obszarach naszego życia, ale Boston, Boston Dynamics zapewne takie plany ma i takie rzeczy kombinuje. Na razie można u nich sobie nabyć pieska do specyficznych zastosowań, o ile w ogóle nabycie jest możliwe. No jest, chyba, chyba jest, ale dosyć skomplikowana procedura się z nim wiąże, ale to więcej do sieci odsyłam, żeby sobie zobaczyć, co się tam z tym dzieje, jakie to rzeczy nam daje. Natomiast zwróćmy uwagę na coś innego, to znaczy kierunek, który dzisiaj się pojawia, to jest kierunek związany z automatyzacją decyzji. Automatyzacja decyzji to jest coś, co stoi przed sztuczną inteligencją otworem, dlatego że jest to oprogramowanie, które cały czas decyduje. Cały czas decyduje, które kohorty danych wybierze, których nie, które, pomiędzy którymi jest związek, a pomiędzy którymi nie ma tego związku, więc pewnego typu decyzje mogą zostać scedowane na algorytm i tak się często dzieje, przede wszystkim na rynkach finansowych, które już w tym momencie zaczęły eliminować ludzi, czy już od dawna eliminują ludzi w pewnych szybkich transakcjach, dlatego że komputer jest tu znacznie bardziej wydajny, zwłaszcza w sytuacji, kiedy liczy się sekunda, milisekunda na podjęcie, na podjęcie działań. Chociaż jestem osobiście ciekaw teraz, kiedy rynki tąpnęły w związku z koronawirusem, co tu się wydarzy. Koronawirus zresztą jest kolejnym bardzo ciekawym, interesującym przykładem z dwóch powodów, ilustrującym właśnie to, że trend automatyzacji decyzji może być tym, w którym, w kierunku którego będziemy, będziemy zmierzali. No, no dlaczego? No najpierw zastanówmy się, jak do tej pory podejmowano decyzje, w jaki sposób Firmy generowały tak zwane racjonalne decyzje. Pomijamy tutaj intuicję biznesową menadżerów, szefów, prezesów, która ma też ogromne znaczenie i nie można jej zignorować. Natomiast zwykle się to wiązało z dosyć złożonym obiegiem informacji, którego najsłabszym elementem zawsze jest człowiek. I obieg informacji powoduje to, że decyzja jest podejmowana po jakiejś ilości cykli, które gdzieś tam w firmie muszą się odbyć, obiegów ilustrowanych przez to koło tutaj, gdzie analitycy starają się wziąć pod uwagę dziesiątki czynników i tak pewnie wszystkich nie uwzględnią, bo się nie da. Nie da, albo no, nasza ułomność powoduje to, że zawsze coś możemy po, po, pominąć i to samo w sobie jest ryzykiem. To znaczy zawsze trzeba wziąć pod uwagę ryzyko ludzkiego błędu, którego konsekwencje mogą być znaczące. W każdym razie zespołu analityków trzeba było zasilić danymi, trzeba było te dane z ich pomocą zagregować, przetworzyć i wyciągnąć wnioski. Czasami, żeby te wnioski wyciągnąć, trzeba było stworzyć dziesiątki różnego rodzaju skomplikowanych obliczeń uwzględniających jakąś bardzo zaawansowaną, magiczną matematykę, którą często tylko ten zespół rozumiał. I to wymaga czasu. To wymaga, wymaga czasu. To jest oczywiście związane z twórczym myśleniem, ale tak czy inaczej zajmuje mnóstwo, mnóstwo czasu, zanim podejmiemy właściwą decyzję. No i właśnie wróćmy do czegoś, co teraz zapewne każdemu z Was sędza, spędza sen z powiek albo wywołuje pewien, pewien niepokój, koronawirus. Koronawirus został wykryty przez algorytm, czy jego prawdopodobieństwo zaistnienia, pojawienia się takiego stanu epidemicznego w Chinach zostało wykryte pod koniec grudnia przez pewien algorytm. I co się okazało, to znaczy jakby no, algorytm sygnalizuje, czyli jakby daje nam pewne, pewne informacje, natomiast on nie decyduje, to znaczy yy, yy, kto inny podejmuje pewne, pewnego rodzaju działania yy, i zawsze jest to, zawsze jest to człowiek. Algorytm za nas nie decyduje. Zresztą z tą epidemią, epidemią dużo lepiej poradziły sobie państwa, które potem algorytmy wykorzystywały do analizy śladów poruszania się ludźmi, śladów interakcji, właśnie cyfrowych, cyfrowych śladów, tak aby wykryć osoby, które potencjalnie mogły zostać zakażone i je przebadać. Zdaje się, że Europa niestety jest pozbawiona tego typu narzędzi. Natomiast istnieje jeszcze pewna druga, kolejna ciekawa konsekwencja, której świat mówi trochę mniej. Otóż my się przyzwyczailiśmy do różnego rodzaju asystentów i systemów wspierających nasze codzienne funkcjonowanie. Asystenci głosowi, Siri, Google, Alexa troszkę zgłupiały, kiedy w Europie pojawiły się tak poważne perturbacje. W Europie, potem w Stanach Zjednoczonych, związane z poruszaniem się, transportem, dostępnością różnego rodzaju miejsc, powierzchni, w których do tej pory zbierali się ludzie. My, zresztą ja jestem też przykładem tego, zaufaliśmy tym narzędziom. Uwierzyliśmy im, że życie jest bardzo wygodne i mało kto sobie dzisiaj wyobraża jeżdżenie na przykład po Polsce gdzieś tam bez nawigacji, bez nawigacji Google. Choć jak pokazali performerzy w Berlinie, można też ją oszukać. Natomiast Google w momencie pojawienia się bardzo szybko, czy bardzo szybko wdrożonych restrykcji troszkę nam zwariował i nie był w stanie podawać prawidłowych informacji, bo cóż, nikt tych informacji mu nie dostarczył. Ja jako przedsiębiorca dopiero bodaj trzy dni temu, trzy czy cztery dni temu dostałem maila od, od Google, Google moja firma, z zapytaniem, czy moje przedsiębiorstwo doświadcza jakichś perturbacji, żebym zaktualizował wszystkie wpisy w Google o ewentualnej dostępności mojej organizacji w tym momencie. Także proszę zobaczyć, że asystenci, którzy są sztuczną inteligencją, taką bardzo użyteczną na co dzień, prosty sposób działającą, nie poradzili sobie z tym. No cóż, to jest tylko algorytm, który bazuje na danych, które ma. A zatem pojawia się bardzo proste pytanie i podejrzewam, że taki będzie też pewien kierunek, czy algorytm nie byłby w stanie zupdate'ować tych informacji automatycznie, podjąć decyzję za przedsiębiorcę, który tak naprawdę pewnie nawet gdzieś tam kiedyś wprowadził dane do Google, ale o nich zapomniał i ostatnią rzeczą, o której będzie myślał, to jest aktualizacja wpisów we wszystkich rodzajach map i nawigacji, które gdzieś tam, gdzieś tam ma, by te dane były aktualne. Rzeczywiście będzie to, jest to, jest to skomplikowane, długotrwałe, jeszcze trzeba pamiętać, gdzie się zarejestrowaliśmy. Zatem y, prosta ilustracja, dość banalna, ale algorytm mógłby za nas dokonać pewnych zmian i mówić nam o potencjalnej dostępności bądź braku dostępności różnego rodzaju y, przestrzeni. Tymczasem w organizacjach problem jest dużo bardziej granularny, dlatego że za pomocą tego typu algorytmów chcielibyśmy często podejmować pewne strategiczne decyzje, Do tego jeszcze droga jest daleka, ale nie jest niemożliwa, dlatego że e, zwłaszcza e, w szacowaniu ryzyka, w zarządzaniu, w zarządzaniu ryzykiem i tym, co się dzieje jakby w otoczeniu, w otoczeniu organizacji firmy, to jest to duża przewaga tego typu narzędzi, aby można było przewidywać, aby wykonywać predykcje pewnych, pewnych potencjalnych niebezpieczeństw, które mogą się dziać, tak jak właśnie ma to miejsce, ma to miejsce teraz. Firmy, które podejrzewam, że tak jest, firmy, które lepiej zareagowały na pewne przecieki związane z pojawieniem się, możliwym pojawieniem się pandemii, dużo lepiej są do tego przygotowane niż te, które podjęły działania pod wpływem impulsu, kiedy już mleko się rozlało. Więc przewidywanie tego typu sytuacji, gromadzenie danych z otoczenia, gromadzenie danych cyfrowych o pewnych ruchach, które gdzieś tam dzieją się w różnych państwach, mniejszych lub większych, i to jest zadanie dla algorytmów sztucznej inteligencji, które do B I będzie nam wkraczać coraz mocniej. No właśnie, ale jak się do tego przygotować? Czy, czy, czy można stosować tego typu narzędzia na co dzień? Oczywiście można, narzędzi jest bardzo dużo, rynek się pod tym względem rozwija i rozwija się dwutorowo, to znaczy z jednej strony potrzebujemy kompetentnych fachowców oraz takich fachowców, którzy będą chcieli być kompetentni, dlatego że rynek się zmienia i trzeba się dużo uczyć. Dostawcy, ci wielcy, tak, tacy jak Microsoft, Oracle, dostarczają już coraz bardziej zaawansowane narzędzia umożliwiające modelowanie na danych, znaczy tworzenie modeli uczenia maszynowego, głębokiego uczenia maszynowego, sieci neuronowych na własnych informacjach. Te dane oczywiście trzeba gromadzić i najłatwiej byłoby oczywiście zastosować to, co, to, co, to, co mamy, to, co jest, jest pod ręką, czyli właśnie narzędzia takie jak Power B I, Tableau oraz ta kompetencja. Ta kompetencja tu będzie się sprowadzała do nauki języków, które świetnie radzą sobie z uczeniem maszynowym, czyli Pythona albo R, którego logo tak się ładnie tutaj nam świeci i jest takie, takie duże. Natomiast what next? A no właśnie, jak to działa? No to zapraszam do krótkiej wizyty w platformie, w platformie Power B I, gdzie Microsoft przygotował nam pewne zajawki tego, jaka czeka nas przyszłość. Zapraszam teraz do portalu Office kropka com, z którego udamy się do platformy Power B I.
Ok, witam Was serdecznie teraz w części demonstracyjnej. Przed nami portal Office kropka com, centrum dostępowe Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć. Jeżeli macie dzieci, uczcie ich tego adresu portal office kropka com, bo jeżeli Wasza szkoła weszła w program edukacyjny, a wiele z nich wchodzi teraz tak bardzo, bardzo, bardzo szybko, to ten adres może być pomocny również dla systemu edukacji, dla waszych, dla waszych pociech, żebyście mogli im trochę pomóc. I wśród oczywiście wielu narzędzi, które mamy w portalu, jest oczywiście Power B I. Do niego sobie zajrzyjmy i zobaczmy, co tutaj siedzi. Proszę szanownych, w Power B I ja przygotowałem sobie wcześniej takie trzy bardzo proste raporty, które sobie teraz zobaczmy. One są zatytułowane dosyć specyficznie O H i A W zero jeden. Te nazwy nic nie mówią, ale za chwilę, za chwilę się to wyjaśni. W naszej grupie Comarch Competence Day na Facebooku też zamieszczę tam pliki, które pozwolą Wam ewentualnie powtórzyć ten, ten eksperyment, który tutaj mamy. Zajrzyjmy sobie do pliku o, o magicznej nazwie O. Już Wam wyjaśniam, co on zawiera. Znaczy, praktycznie nie zawiera nic. Zawiera jedną małą kartę, w której mogę zadać pytanie. Zadać pytanie Power B I-owi i podpiętym informacjom. I oczywiście, co tu, co tu w tym pliku siedzi, słuchajcie. W tym pliku siedzą sobie wyniki wszystkich Igrzysk Olimpijskich do tej pory, jakie się odbyły. I zadajmy Power B I-owi takie pytanie. Zrobię to w języku angielskim, dlatego że oficjalnie te narzędzia nie wspierają jeszcze języka polskiego i długo pewnie nie będą, ale rezultat będzie bardzo ciekawy. Co count, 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 medal, count medal. Proszę zobaczyć, że różne kategorie nam tutaj od razu analizator zaproponował. Count medal by city, by country, by year, by sport. Wszystkie te rzeczy mogę sobie zobaczyć. Liczba wydanych medali z uwagi na wiek, wiek sportowca. Zobaczmy sobie właśnie ten, ten rezultat i proszę bardzo, jako zwrotkę mamy jakąś wizualizację. Oczywiście lepszą lub gorszą. Trzeba było pewnie zwiększyć rozmiar tego kafla w trybie edycji, żeby on się nam tutaj pięknie pokazał, ale, ale są etykietki, mogę zobaczyć konkretne informacje o tym, ile medali przyznano z uwagi na wiek sportowców. Robi to, robi to maszyna. Ja mogę rozmawiać z tymi danymi, które mają postać bardzo zwykłej, normalnej tabeli i pojedynczej tabeli, otrzymując automatycznie wizualizację. Proszę sobie teraz wyobrazić, że to narzędzie gdzieś trafia do menadżera waszej firmy, który zechce w swojej, menadżera, prezesa, w swojej limuzynie porozmawiać z danymi za pomocą aplikacji mobilnej. Nic prostszego, może to, może to wykonać. Dane, które, którymi ja zasiliłem raport o, zostały oparte o oficjalne dane Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego i są anglojęzyczne. Tabela H to jest taka tabela sprzedażowa, tabela handel, w której mogę pogadać sobie z danymi, które są już nazwane po polsku i zobaczmy, co tutaj sobie z tego wyjdzie. Średni zysk dwa tysiące, na przykład szesnasty rok, zobaczmy, czy będę miał jakiś, jakiś wynik. Generalnie widzę różne kombinacje, które mogę sobie zastosować, ale zastosujmy tą najprostszą, którą nam tutaj komputer podpowiada. Tabela zwraca mi konkretną wartość czy konkretną informację. Zobaczmy sobie teraz średnia, średni zysk, ale w podziale na regiony. O, wizualizacja nam się zmieniła. Mam konkretne informacje ujęte zupełnie inaczej. To jest też dosyć, dosyć ciekawa, ciekawa sprawa. Natomiast proszę zwrócić uwagę, w jaki sposób ja pytałem tą, tą tabelę. Tak naprawdę posłużyłem się nazwami kolumn i jest to jakieś rozwiązanie. I można byłoby sobie w ten sposób kombinować dalej. Natomiast co tutaj jeszcze za tym sobie siedzi? Mamy trzecią tabelę, która za chwilę przy, przyda nam się, a raczej całą bazę danych, która przyda nam się do pokazania zupełnie innego podejścia też, które Microsoft wprowadził do platformy Power B I. Otóż my podejmujemy decyzje często na podstawie bardzo prostych informacji. To jest zresztą jedna z sugestii dla wszystkich twórców raportów, aby tworzyli je w sposób najprostszy możliwy, żeby one po-, po-, posiadały czy pokazywały kluczowe informacje, nie zaś mnóstwo tabel i wskaźników, które są zrozumiałe, ok, dla jakiegoś działu, nie wiem, finansowego czy, czy analitycznego, ale dla kluczowego konsumenta, czyli jakiegoś członka zarządu, niekoniecznie już muszą być one tak łatwo tak łatwe do przyswojenia, a często też podczas różnego rodzaju posiedzeń potrzebne są naprawdę podstawowe informacje. I co sobie twórcy Power B I wymyślili? Ta technologia jest bardzo mocno rozwijana. Otóż wymyślili sobie narzędzie, które nazywa się Quick Insight i ono tutaj jest reprezentowane przez małą ikonkę żarówki. Przy każdym z tych raportów mamy, mamy ikonkę żarówki. Co to jest? Tam pod spodem podłączone są, jak to w Microsoftie mawiają, hundreds and thousands algorithms, które zostaną odpalone przeciw naszym danym. Tak by to tłumacząc, znaczy tłumacząc można byłoby tak dosłownie to zrobić. It's run against your data. I co to, co to robi? A no to zobaczmy. Najpierw kliknąłem sobie dane żarówkę przy pliku O. W prawym górnym rogu, zobaczcie, pojawił się komunikat, że trwa wyszukiwanie pewnego rodzaju szczegółowych informacji dotyczących zawartości podpiętych informacji, tego, co, z czego one się składają, i zobaczmy, co to tam nam Power B I znalazł. OK. I tutaj bardzo ciekawe zaskoczenie. Zobaczcie, że z danymi o charakterze sportowym, patrząc na tę wizualizację, algorytmy poradziły sobie słabo. One coś tam nam pokazują, natomiast oczywiście nie są to narzędzia czy, czy wyniki, które mogą być użyteczne. Pewne wykresy pewnie tak, a nawet niektóre są ładne, zwłaszcza że tu jest sporo wykresów bąbelkowych, nie takich prostych do stworzenia, do stworzenia i, i mogą one być przydatne, bo powstały automatycznie, nie wszystkie jednak będą super, super użyteczne. Także podziękujmy sztucznej inteligencji, że zrobiła coś za nas, ale nie dokonała oczywiście selekcji, jeszcze sobie z tym nie poradziła, tak aby wskazać pewne interesujące nas rzeczy, ale to nie oznacza, że nie jest to do zrobienia. Sztuczna inteligencja nie wie, kto będzie docelowym konsumentem raportu. Póki co wie to jeszcze jego twórca. Ok. Tak wygląda to przy danych O, czyli danych dotyczących olimpiad. Zobaczmy sobie, jak algorytm poradzi sobie z danymi H, czyli z danymi z, dotyczącymi sprzedaży jakiegoś fikcyjnego przedsiębiorstwa w Polsce. I znowuż musimy chwilkę poczekać, zanim algorytm skończy nam przetwarzać te informacje. Te, te bazy danych są dosyć nieduże, to jest kilkadziesiąt tysięcy wierszy, więc on to stosunkowo szybko wykonuje i oczekiwanie na rezultat nie musi trwać dość dużej ilości czasu. No i zobaczmy sobie, tutaj już mamy nieco inne wizualizacje.
I te wizualizacje, ponieważ dane są, dotyczą finansów, wyglądają już znacznie lepiej i więcej, więcej użytecznych informacji tutaj znajdziemy. Z czego to wynika? Dlatego, że też Microsoft powiedział jasno, że wizualizacje, które tworzymy sobie, czy zostały stworzone dla potrzeb tego, tego narzędzia, będą, znaczy one głównie dotyczą danych finansowych, znaczy i tam się sprawdzają. Dlatego też warto wziąć poprawkę na to, że zasilenie danymi nie wystarczy, potrzebujemy danych finansowych do tego, żeby to jeszcze sensownie zafunkcjonowało. Także proszę zobaczyć, zwrócić uwagę na to, że mamy tych wizualizacji zresztą znacznie więcej, ponieważ analiza naszej bazy danych przyniosła więcej sensownych wyników. No i dobrze, zostawiliśmy sobie na koniec model danych, który jest już oczywiście strukturą wielotabelową, model S Q L Server Analysis Services Tabular, tak został wgrany do, do, do Power B I i model składający się z wielu tabel bazujących na bazie danych popularnej, samplowej bazie danych Microsoftu, czyli AdventureWorks. Pewnie wszyscy fani S Q L znają ją na wylot i na przestrzał i zobaczmy, co się wydarzy nam, kiedy puścimy analitykę, tego typu analitykę na całym modelu danych, co tam sobie Power B I zrobi. Oczywiście podejrzewam, że troszkę dłużej będzie trzeba poczekać na to, aż narzędzie skończy, choć te dłużej, patrząc właśnie na, na wynik, nie, nie trwało za długo. Być może już wyniki są zrobione, bo to dane przykładowe. Ok. I prześledźmy sobie, zobaczmy, co on tutaj sobie zobaczył. E, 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 jakiego rodzaju wyniki, wyniki mamy. I ok, proszę zobaczyć, że rezultat jest dużo jeszcze bardziej funkcjonalny z uwagi na konstrukcję samego modelu danych. Po pierwsze, jest on anglojęzyczny, dwa, baza danych i nomenklatura jest klarowna dla narzędzi uczenia maszynowego. Chodzi tu głównie o nazewnictwo tabel i kolumn i wartości i dane, które w środku siedzą, pokazują nam jeszcze bardziej ciekawy, ciekawy wynik. Także dobrze dopracowana baza danych tak naprawdę może podlegać automatycznej analizie, prawie automatycznej, i spora część tych wizualizacji, które znajdziecie tutaj, o, dużo tego, jest do, do zastosowania od razu i tak naprawdę trzeba jeszcze wdrożyć proces odświeżania tych danych, aby potem można było sobie z nich pięknie skorzystać. I minus tylko Quick Insight polega na tym, że to, co ja tu wyprodukuję, to mogę sobie co najwyżej za pomocą pineski przypiąć, no już nie do raportu, ale do pulpitu nawigacyjnego, czyli tak naprawdę te dane są produkowane przez automat i w sposób pasywny dostępne dla użytkownika za pomocą pulpitu nawigacyjnego Power B I. Czy jest tutaj jakieś spore pole do działania? Oczywiście, że jest, dlatego że właśnie za pomocą integracji narzędzi języka R, środowiska języka R i środowiska języka Python z Power B I możemy budować też własnego, własne rozwiązania, które będą przyspieszały dostarczanie kluczowych informacji dla kluczowych postaci w przedsiębiorstwie i do automatyzacji podejmowania decyzji jest już tylko jeden krok. Oczywiście też proszę, ponieważ horrory wszyscy teraz chcą kręcić, nie wywoływać na tapetę słynnego Terminatora i Skynetu jako systemu, który integrując te, te, te dane właśnie później podjął decyzję o anihilacji ludzkości. Takie coś się jeszcze nie wydarzy. Natomiast automatyzacja decyzji też wcale nie oznacza to, że, że sztuczna inteligencja podejmie ją za nas. W pewnych prostych obszarach tak, jak na przykład aktualizacja różnego rodzaju asystentów głosowych, ale jednak będzie to raczej kooperacja człowiek-maszyna. No i oby ta kooperacja była bardzo etyczna i bardzo, bardzo klarowna. Proszę szanownych, bardzo dziękuję, że zechcieliście, zechcieliście być ze mną przez te paręnaście minut. Zapraszam na Comarch Competence Day w lepszych czasach na żywo i zapraszam do kontaktu z nami, z Centrum Szkoleniowym Comarch na co dzień. Mamy dla Was bardzo bogatą ofertę zdalną, można sobie z niej skorzystać i wiele rzeczy, również Power B I-owych, bo to jest mój świat, w tej formie możemy Wam przekazywać. Do usłyszenia i do zobaczenia.